Audycja zrealizowana we współpracy z Wydziałem Psychologii U W. Zapraszamy na w w w kropka psychologia kropka p l.
Czwartkowy klimat popołudnia, jak zawsze z Wydziałem Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego. Dzisiaj naszym gościem jest pani doktor Joanna Radoszewska. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani doktor, pani zajmuje się głównie zaburzeniami jedzenia, jeżeli chodzi o swoją pracę naukową. Czym spowodowane są u nas zaburzenia jedzenia?
To bardzo jest dużo powodów, dla których ludzie chorują na zaburzenia jedzenia. Generalnie mówi się o psychicznych powodach i że to są takie specyficzne zaburzenia, ponieważ w ich przypadku głównie mówimy o psychicznych uwarunkowaniach tych zaburzeń, takich jak właściwości osobowości, na przykład niska samoocena. To są trudności dotyczące doświadczania własnego ciała, takie zniekształcenia dotyczące własnego ciała, które w gruncie rzeczy mają wyłącznie no, taki obraz psychiczny, no bo one realnie nie istnieją. Często to jest w dzieciństwie czy we wczesnym okresie rozwoju choroba somatyczna, która powoduje, że człowiek no, bardzo myśli o sobie przez pryzmat ciała, choć już jest zdrową osobą i te objawy somatyczne minęły. To też są powody rodzinne, dość specyficzne, trudne, tak? Relacje rodzinne, głównie się mówi o takich relacjach rodzinnych, w których trudno jest być niezależnym, trudno być autonomicznym, trudno mm, stawać się odrębną osobą, tak to pewno najprościej można powiedzieć. Co wiąże się pewno z kolei z tym, że najwięcej badań i najwięcej wiedzy mamy o ludziach w okresie dorastania, bo takie problemy autonomii, odrębności, jeśli chodzi o rozwój człowieka, to jest czas dorastania. I rzeczywiście najwięcej pacjentów chorujących na zaburzenia jedzenia to są pacjenci chorujący w wieku dorastania i my najwięcej o nich wiemy. Bo to są jeszcze osoby, które są w rodzinie, które są pod opieką mamy, ojca, no, które chodzą do szkoły, podlegają badaniom okresowym. Anoreksja jest zaburzeniem, w którym takim no, bardzo dramatycznym objawem jest utrata masy ciała, więc to też jest dostrzegane z zewnątrz, że no, coś się niedobrego dzieje z osobą. No, my mamy już taką społeczną wiedzę, szczególnie że jeżeli jest bardzo szczupła nastolatka, to powstaje taki ogólny niepokój, że może być chora na anoreksję.
Właśnie tutaj z tą anoreksją zazwyczaj kojarzy nam się, że to jest taka młoda dziewczyna, która chodzi do szkoły i nie je. Czy zawsze anoreksja łączy się właśnie z taką grupą wiekową?
Nie, znaczy najwięcej jest pewno osób chorujących na anoreksję w wieku dorastania, przynajmniej no te osoby najlepiej znamy. To też są dużo młodsze osoby, na przykład takie przed okresem dorastania, takie dzieci sześcio, siedmiu, ośmiu do powiedzmy jedenastoletnich, w przypadku których są niespecyficzne objawy. Te dzieci są na przykład mniejsze, te dzieci są dużo szczuplejsze, u tych dzieci się poszukuje no, takich powodów chorobowych, dla których nie rosną, nie, nie, nie przybierają na wadze. One są kierowane do psychiatrów, psychologów, tak już po całym długim okresie konsultacji medycznych, kiedy się okazuje, że no nie ma powodów dla takiego stanu rzeczy. To też są małe dzieci. Takie dzieci, ma, przez małe dzieci rozumiem takich ludzi od zera do trzeciego roku życia, gdzie ten problem rozgrywa się w relacji pomiędzy mamą a dzieckiem. Dziecko odmawia jedzenia, nie przybiera na wadze. Dla mamy to jest duży problem natury mentalnej, z którym ona sobie nie może poradzić też. No i osoby starsze od tych nastolatków, czyli młodzi dorośli, ale także kobiety, no te kobiety w okresie prokreacji. Problem matek chorujących na zaburzenia jedzenia, matki chorujące na anoreksję to jest zero przecinek dziewięć dziesiątych chyba procenta wszystkich porodów, to niby jest mało, ale no to są jednak ważne osoby. Kobiety czterdziesto-pięćdziesięcioletnie, o których prawie w ogóle nic nie wiemy, okres menopauzy i anoreksja. No i panowie chorujący na anoreksję, dziesięć, co najmniej, minimalnie dziesięć procent pacjentów chorych na anoreksję to są mężczyźni. Z takich badań z dwa tysiące siódmego roku to jest szacowanie nawet piętnaście, nawet podobno dwadzieścia procent osób, u których diagnozuje się zaburzenie. To jest o tyle ważne, że, że takie amerykańskie stowarzyszenie um, opieki nad pacjentami z zaburzeniami jedzenia szacuje, że tylko dziesięć procent pacjentów z zaburzeniami jedzenia jest w ogóle leczonych. Więc my rozmawiamy też o bardzo małej grupie, która się leczy i my wiemy, że ta grupa na przykład choruje na anoreksję, bo zdaniem badaczy jest bardzo wiele osób, które no, nie leczą się i w związku z tym nie są pod specjalistyczną opieką. Mężczyźni, o których też no, wiemy coraz więcej. Od tak dziewięćset dziewięćdziesiątego roku kiedyś ukazała taka książka niejakiego Andersena, który napisał o zaburzeniach jedzenia u mężczyzn, który pokazał mężczyznę jako człowieka chorującego na anoreksję na przykład.
wymagającego pomocy z tego tytułu, ujawniającego, że w zasadzie nie wiadomo, dlaczego myśmy się tak przywiązali do myśli o anoreksji u kobiet. Ponieważ pierwsze doniesienia o anoreksji, to jest chyba, ja nie pamiętam dobrze w tej chwili, sześćset siedemdziesiąty czwarty rok, niejaki Morton, case studies takie pierwsze, on opisuje po pierwsze córkę młynarza, która choruje na zaburzenia jedzenia. To jest ważne, bo ci ludzie nie są głodni. W tych czasach problem głodu jest bardzo intensywny, takim ważnym elementem. Tam jest córka młynarza, która jest chora na taki zespół bardzo przypominający anoreksję, o którym Morton pisze. Ale on także pisze o facecie, o dwóch facetach w zasadzie, z czego jeden jest studentem chyba Cambridge, jeżeli dobrze pamiętam, no, który się tak uczy intensywnie, ten pan, że też ma wszystkie objawy, które my dzisiaj znajdujemy w podręcznikach diagnostycznych i określamy mianem anoreksji. No szczęśliwie ten jego pacjent przeżywa te objawy na, w przeciwieństwie do, do pacjentki. No więc to niejako problem jest bardzo wcześnie rozpoznany, tak? Tylko myśmy się z jakiegoś powodu dużo bardziej skupili na kobietach niż na mężczyznach. Może dlatego, że problem odchudzania, problem szczupłej sylwetki to jest coś, co jest bardzo ważne z punktu widzenia bycia kobietą, bycia atrakcyjną kobietą i częstości tego zaburzenia, ale, ale jako żywo my mamy, no powinniśmy się zająć też problem, tego rodzaju problemem u mężczyzn. Tym bardziej, że z racji takiej, że no nie, mniej wiemy, to się też mniejsza jest oferta terapeutyczna, mniejsza jest oferta pomocy. Ja mam takie doświadczenie, że, że mam gdzieś taki otwarty wykład o zaburzeniach jedzenia. To oczywiście podchodzą do mnie osoby, które szukają z racji zaburzeń jedzenia pomocy, ale takie dużo bardziej dramatyczne, dużo bardziej no, bezradne prośby to są prośby mężczyzn chorych, którzy opowiadają swoje historie, w których no, jest zawarta taka treść o tym, że no, chodzą, są leczeni z powodu różnych chorób somatycznych, ale no, rzadko lekarze, znaczy teraz częściej może, ale lekarzom nie przychodzi do głowy, że to jest też anoreksja u nich.
A teraz trochę muzyki na dziewięćdziesiąt siedem i jeden F M, a my za chwilę wrócimy do rozmowy z panią doktor Joanną Radoszewską z Wydziału Psychologii U W.